Test autopilota z Raymarine S T dwa tysiące w połączeniu z tym, czyli czytnikiem feederem ze steru. Jak to działa? Mamy położenie, położenie sterów. Tak, widać, że tutaj jak ruszam tym, to ster się zmienia. Teraz tak, ustawiamy prawo, lewo tylko, czyli jak chcemy skręcić w prawo, to się ster przesuwa, gdy przekroczy jakiś pewny kąt, to się wyłącza. Czyli wysyłamy protokoły transmisyjne do Seatalka, aby uruchomił autopilota, potem wyłączył autopilota i tak dalej. W tę stronę tak, działa. Czyli możemy sobie dzięki temu sterować prawo, lewo. E, możemy sobie w tym wybrać sobie system tak, żeby ustawiał automatycznie tego pilota. O, za daleko. Tak. Czyli będzie jakiś tam kurs <clears throat> ustawiał. No i tak to mniej więcej działa. E, jedyne urządzenie, które działało prawidłowo, czyli wysyłało Seatalkowy protokół, to jest to urządzenie seatalk Link Gadget Pol. I ono działa dosyć stabilnie. Tu widać, że ramki Seatalkowe są, są odbierane i my możemy sobie wysyłać to do.